Cześć! Dzisiaj w nieco odmiennych warunkach, bez statywu. Yy, chciałem Wam pokazać yy, silnik, yy, tradycyjny silnik od znanej yy, pewnie yy, i lubianej kosy, Demon, N A C i tym podobne. I co? Yy, silnik po prostu nie uruchamia się. Już odkręciłem go od yy, pozostałego elementu. Mam tutaj sam silnik. Yy, by odkręcić taki silnik <clears throat> od yy, sztycy, wystarczy odkręcić te cztery śruby. Yy, widzicie, maszyna jest, można powiedzieć, prawie nowa, naprawdę niewiele używana. Jednak już mam jakieś tam problemy. Dokładnie nie wiem, co się z nią dzieje. Nie udało mi się jej uruchomić, próbowałem uruchomić yy, tradycyjnie. Yy, nie będę się z nią bawił. Pierwsze co, sprawdzę, czy nie jest zatarta. Halo, halo, zaglądamy. Wydech praktycznie bez nagaru. Uszczelka. I pokaż kotku, co masz w środku. Widzicie coś tam? Przybliżę. Mam w ogóle problemy jakby takie obróceniem. Tutaj. Coś tu mi obciera chyba sprzęgło. Ale chyba już jest wszystko jasne. Dlaczego kosa nie uruchamia się.
I oto i on. Zobaczcie, jak to tutaj wszystko wygląda. Na krawędziach pozostały resztki uszczelki. Coś to też wpadło do komory, widzę. Ale to nic, to i tak będę wszystko płukał. Ale przy okazji widzimy jak, przede wszystkim widzimy, jak wygląda tłok. Rysy te tutaj nie są wyczuwalne tak bardzo mocno. Znaczy czuł się, no jest to przytarcie. Ale pierścień też jest ruszony. Także ślady zatarcia są. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda cylinder. Tu jest oliwa, olej pozostały. No też ten ślad tutaj jest. Ewidentnie. Cylinder jest przytarty. Także ja już tego nie będę zostawiał. Nie ma sensu. Te części są na tyle tanie, że uważam, że powinien tutaj wpaść nowy zestaw. Ślady przytarcia są yy, czytelne. Na co chciałbym Wam zwrócić uwagę? Mam nadzieję, że będzie to widoczne. Na tłoku są widoczne yy, ślady po nieudolnej yy, tutaj pracy układu filtrującego w tej kosie i w tego typu kosach. Taki filterek, yy, jak kupujecie taką kosę, to powiem wam szczerze, wiecie co sobie możecie takim filterkiem Także nawet jakby to miało chodzić, to nie może to chodzić. Oczywiście w czystych warunkach, gdzie nie kosicie, kosicie tylko fajną, świeżą trawkę, gdzie nie ma tego pyłu, piasku ostrego w powietrzu, to taki filterek może się sprawdza. Jednak gdzie kosicie coś, nie wiadomo co, przez schniętą trawę, są kretowiska, jest piasek i te pyłki wirują w powietrzu, lub nawet coś, coś gdzieś kiedyś w jakiejś tam stodole się nasypie, czy w garażu na kosę, niestety ten filterek wam to puści na tłok. Jeśli chodzi tutaj o jakiekolwiek yy, luzy, yy, to tutaj powiem wam szczerze, że coś tutaj jest. To tylko luz malutki na korbowodzie. Te silniki tak mają, także tu nie ma czego wymagać. Tak, to jest wszystko ok tutaj. Jaki jest plan co do tego silnika? Nowy cylinder, nowy tłok, być może nowa cewka. Ze względu na to, że świeca jest taka, jak widzicie, a niestety nie zapina się też poprawnie. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Zapraszam na kolejne odcinki z dalszego remontu kosy. Być może ożyje. Bonus. Chciałbym dodać kilka słów, jak dobrać sobie części do takiej kosy i co jest istotne i co powinniście zmierzyć. Ważne jest to, byście zmierzyli sobie średnicę tłoka. W tym przypadku, w tym przypadku jest to czterdzieści cztery milimetry. Wytnę jeszcze tłok, sprawdzę dla pewności średnicę sworznia i musicie sobie zobaczyć, jaki macie rodzaj gaźnika. W tym przypadku już na oko widzę, bo liczy się to jest średnica gardzieli i jest to piętnaście milimetrów. Także to są wymiary, którymi powinniście się kierować przy zakupie tutaj zestawu naprawczego do takiego sprzętu. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć.